Cześć kochani. Dzisiaj nie byle jaki zestaw. Mamy dwie zdrapki za 3 dyszki. Jest to wielka pensja bankiera, gwiezdna kasa i na rozgrzewkę mamy szczęśliwe linie. Ostatnio okazały się być szczęśliwe, ponieważ w jednej zdrapce za 3 zł mieliśmy wygraną 15, w jednej chyba 12. Nie nagraliśmy tego na odcinek, ale gdzieś pewnie na rolkach się za jakiś czas to przewinie. Jest to zdrapka numer 84, a symbole, jakich szukamy, to jabłko oraz słoń. I mamy słonia i jabłka nie widziałam. Kolejne symbole to księżyc oraz serce. Mamy serce tutaj. Kolejne. I to by było na tyle księżyca. Nie widzę. Następnie cytryna oraz biedronka. Mamy cytrynę. I to byłby tylko ten jeden symbol, winogrono oraz pomarańczą. Jest winogrono. Następne symbole to trefl oraz złoto. Kolejne kwiat oraz klucz. Mamy kwiat i tu jest klucz. Ananas i kości. No, mamy kości. Oj, tego trochę więcej. Tęcza oraz pik.
Kolejne to gwiazda oraz śliwka. Gwiazdy nie ma. Następnie gruszka i krab. Mamy kraba. I tu mamy kraba. I ostatnie dwa to arbuz oraz sakwa. Ok, sprawdzimy jeszcze kontrolne N, Q, I. Niestety te linie nie przyniosły nam szczęścia. I zdrapka 83. Taki numer nosi. A tutaj mamy podkowę oraz sakwę. Jest podkowa, sakwa. Kolejne to wiśnie oraz gwiazda. Jest gwiazda.
Wiśnie w przedostatniej.
Ach,
Mhm.
tęcza oraz serce. Tęczę mamy tutaj, tutaj i tutaj. Widzisz serce?
Brak.
Truskawka i kości. Gruszka oraz krab. Gruszka. Tu mamy kolejną. Jest krab i gruszka obok siebie. Następnie złoto i diament. Kolejne symbole to księżyc oraz słoń. Jest księżyc.
Winogrono oraz garnek. No tu się zapowiada dobrze, tu, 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 tu. Coś może będzie z tego. Pik i ananas. I ostatnie cztery. Jest cytryna i jabłko. Dobra, i ostatnie dwa. Jest to trefl oraz arbuz. I moje szczęście na tym się skończyło. Kontrolne różne. Mamy D, W, S. I teraz uwaga. Dobrze już znaną gwiezdną kasę sobie zdrapiemy teraz. Tutaj szukamy symbolu podkowy, a jeśli znajdziemy serducho, mnoży nam to razy 2. Także uwaga, uwaga, mamy łódź, psa, astronauta, śliwka, diament, kwiat, karoluneta, parasol, bęben, pizza, kompas, kolczyki, zegar, trefl, zamek, mikrofon, klucz, pik, pszczoła, szalik, kawa, cytryna, burger, jabłko, aparat, mafinka, okulary, balon i ciastka. I szansa w bonusie. Arbuz. Niestety zdrapka numer 8 nie jest wygrana. L, J, G.
I teraz tutaj musimy poszukać symbolu takiej gotówki lub garnek mnoży nam razy 2, a sejf razy 5. Także uwaga, uwaga, tej zdrapki jeszcze nie mieliśmy. A mamy świnkę, arbuza, ananas, diamenty, perła, korona, klucz, jabłko, słońce, kwiat, będzie pik, awokado, podkowa, muszla, zegar, gwiazda, chmury, biedronka, wiśnie, koniczyna, winogrono, śliwka, piłka, karo. No coś te zdrapki dzisiaj nam nie przypasowały. Kłódka, tęcza, cytryna, trefl, parasol i narty. Uwaga, jest jeszcze szansa na bonus. Jeśli będzie tutaj jakaś kwota, to znaczy, że wygrywamy. Niestety kości mamy. Mamy kontrolne różne, mamy D, M, J, czyli zdrapka numer 4 również nie jest wygrana. Niestety na wydane 66 zł nie wygraliśmy nawet złotówki. Także gorszy dzień, ale liczy się dobra zabawa. Także dziękujemy bardzo za oglądanie i zapraszamy na kolejne filmy.